Zmiany w związku z tym w ruchu drogowym i w komunikacji miejskiej, bo niestety takich zmian uniknąć się nie da, żeby torowisko zostało kompleksowo wyremontowane, zmodernizowane. Witam bardzo serdecznie prezesa Zarządu Miejskiego Zakładu Komunikacji w Toruniu, pana Zbigniewa Wyszogrodzkiego oraz dyrektora Wydziału Gospodarki Komunalnej Urzędu Miasta Torunia, pana Marcina Kowalka. Na początek poproszę o zabranie głosu pana prezesa Wyszogrodzkiego, który opowie nam o projekcie, o zakresie prac, a następnie dyrektor Kowalek opowie o tym, jakie zmiany nas w związku z tym czekają. Bardzo proszę, panie prezesie.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, przystępujemy do realizacji kolejnego z zadań realizowanych w ramach projektu finansowanego w, przy udziale Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Przypomnę, że jest to jedno z ośmiu zadań, które w ramach tego dużego przedsięwzięcia, zwanego też programem Poprawą Funkcjonowania Komunikacji Miejskiej w Toruniu Beat City dwa. Jest to jeden, jedno z ośmiu dużych zadań realizowanych w ramach tego przedsięwzięcia. Wykonawcą robót w ramach tego zadania jest znana nam już z innego przedsięwzięcia, a mianowicie z modernizacji torowiska i całego pasa drogowego w Alei Świętego Jana Pawła drugiego firma Balzola Polska. Wartość robót, które zakontraktowaliśmy na realizację tego zadania, to prawie dwadzieścia sześć milionów złotych netto. Zakładamy, że prace zostaną ukończone do czwartego grudnia bieżącego roku. Taka data wynika z podpisanego w tej sprawie kontraktu. A co w ramach tego przedsięwzięcia zrealizujemy? Zmodernizujemy ponad trzy tysiące metrów toru pojedynczego torowiska. Metr toru pojedynczego to jest taki wskaźnik, który służy porównywalności realizowanych zadań torowych w trasach, liniach tramwajowych. Przekładając to na język taki bardziej e, przystępny, jest to około półtora kilometra, nieco ponad półtora kilometra e, bieżącego torowiska, torowiska tramwajowego w ulicy Szosę Lubicka. Fragment, który obejmie modernizacja, zaczyna się przy wiadukcie, przy Placu Daszyńskiego, mniej więcej na wysokości ulicy Grabowej i sięga ulicy Ślaskiego z wyłączeniem ronda Sybiraków, które jest w dobrym stanie, niedawno było modernizowane. Co ważne, prace, które zrealizujemy, będą wykonywane w technologii bezpodsypkowej, to znaczy będzie to zielone torowisko. Dzisiaj torowisko wykonywane, wykonane jest w technologii tradycyjnej na podkładach poprzecznych, natomiast to, co zrealizujemy, będzie miało technologię podobną jak ta, którą wykorzystaliśmy przy budowie linii tramwajowej do uniwersytetu, czyli wylejemy fundamenty pod poszczególne szyny.
Technologia ta jest bardziej przyjazna dla otoczenia, ponieważ tłumi drgania, jest cichsza i pozwala też na zazielenienie całego pasa torowiska. W ramach tych prac wymienimy także nawierzchnię drogową na skrzyżowaniach szosy Lubicką, szosy Lubickiej z ulicą Rydygiera oraz przy Skarpie. Na tych samych skrzyżowaniach wymienimy także i przebudujemy sygnalizację świetlną. Oczywiście prace torowe będą wymagały także wymiany, modernizacji sieci trakcyjnej i przy tej okazji także wymienimy, czy właściwie rozbudujemy i zmodernizujemy system informacji pasażerskiej, dobudowując go na brakujących do tej pory przystankach. Znaczy tam, gdzie do tej pory na przystankach tego systemu brakowało. Wymienimy nawierzchnię peronów przystankowych, a w przejściu podziemnym na wysokości sklepu Obi dobudujemy cztery platformy schodowe dla osób niepełnosprawnych. To są zdjęcia, patrząc na prezentację, które pokazują dzisiejszy stan torowiska w szosy Lubickiej, a mniej więcej tak ma się to przedstawiać za niecały rok po zakończeniu prac modernizacyjnych. To jest akurat skrzyżowanie szosy Lubickiej z ulicą Rydygiera, widziane od strony wschodniej na jednym slajdzie oraz zachodniej na drugim. O zabranie głosu na temat tego, jak będzie wyglądał ruch kołowy oraz ruch naszych pojazdów w komunikacji publicznej, poproszę pana dyrektora Marcina Kowalka.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, wszystkie te inwestycje, jakiekolwiek inwestycje w mieście realizujemy, drogowe, no nie mogą się odbyć bez zmiany organizacji ruchu, a zwłaszcza te w komunikacji miejskiej bez zmiany właśnie w kursowaniu autobusów czy tramwajów. Również taka sytuacja będzie miała miejsce w tym przypadku. W nocy z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego stycznia wstrzymujemy ruch tramwajowy na odcinku od Alei Solidarności do ulicy Olimpijskiej i już wtedy pojadą autobusy zastępcze komunikacji właśnie tej nocnej na tej trasie Alei Solidarności ulica Olimpijska. W tym czasie planujemy, że to będzie miało miejsce do, do, do trzydziestego stycznia, tak jak tutaj do piątego lutego, przepraszam, będą montowane tymczasowe rozjazdy i po, po piątego stycznia już tramwaje na nowo pojadą, też w ograniczonym oczywiście zakresie, bowiem na tym odcinku ulicy Szosa Lubicka pojadą po jednym torze, drugi w tym czasie będzie modernizowany.
Jak, jakie będą zmiany w komunikacji zbiorowej? Jak powiedziałem, od trzydziestego stycznia tramwaj numer jeden będzie kursował na skróconym odcinku, bowiem tylko do Alei Solidarności, od Alei Solidarności do, do ulicy Olimpijskiej będzie kursował autobus linii numer pięćdziesiąt jeden, którego też odpowiednio zabezpieczymy i dołożymy i niezbędne autobusy, tak żeby w godzinach szczytu, zwłaszcza tego porannego, w dniach, w dniach roboczych od poniedziałku do piątku ten, ta podaż tych pojazdów autobusowych była w odpowiedniej ilości, tak żeby oczywiście, żeby nie było tłoku. I oczywiście w godzinach nocnych, tak jak powiedziałem już wcześniej, autobus linii nocnej pięćdziesiąt jeden N również będzie tą linię obsługiwał. Na skróconej trasie Uniwersytet Aleja Solidarności pojadą tramwaje osiem, osiem i osiem N, czyli nie będzie tramwaju linii numer jeden, wcześniej mówiłem, że to będzie jedynka. Zamiast jedynki właśnie na tej skróconej trasie puszczamy, puszczamy ósemkę. I przystankiem przesiadkowym będzie przystanek Aleja Solidarności od strony Muzeum Etnograficznego. Natomiast tramwaje właśnie tych linii osiem i osiem N kursować będą w kierunku Uniwersytetu przez ulicę Czerwona Droga, a następnie zajadą w Aleję Jana Pawła, w Aleję Świętego Jana Pawła drugiego, tym nowym torowiskiem, który został wybudowany w ramach kończonej obecnej inwestycji, i następnie pojadą właśnie przez Bydgoskie Przedmieście, przez Bydgoskie Przedmieście z powrotem do Uniwersytetu. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o, o tym, jak będą kursować autobusy, to autobusy będą oczywiście zatrzymać się, zatrzymywać się na istniejących przystankach na trasie Alei Solidarności do Pętla Olimpijska, z wyjątkiem tymczasowych przystanków w lokalizacjach właśnie Szosa Lubicka przy sklepie Merkury, na północnej jezdni ulicy Szosa Lubicka, na zachód od, od placu Daszyńskiego na wysokości stacji Orlen oraz na wysokości ulicy Gołębiej. I również zmiana dotknie tramwaje linii numer dwa od trzydziestego stycznia. Te tramwaje w zasadzie można powiedzieć, że poniekąd częściowo wrócą na swoją trasę, bowiem przekierujemy te tramwaje aleją Świętego Jana Pawła drugiego do końca, czyli na Placu Niepodległości skręcą w ulicę Czerwona Droga, tak żeby już przystanek Odrodzenia został przez te tramwaje uchwycony i tym samym jakby dwójka w, o ten jeden przystanek wróci na, na swoją tymczasową, tymczasową trasę, obsługując jeszcze oczywiście po drodze przystanek Osiedle Młodych.
Jeżeli chodzi o zmiany w ruchu drogowym, to tutaj oczywiście na ulicy Szosa Lubicka od Placu Daszyńskiego aż do Ślaskiego będą, będą odcinkowo prowadzone w ramach postępu robót, będą wprowadzane zmiany w organizacji ruchu i dotkną one znacznie, jeżeli chodzi o, o prędkość właśnie ten odcinek, na którym będą prowadzone roboty. Z siedemdziesięciu do, do czterdziestu będzie zmniejszona dopuszczalna prędkość na tym odcinku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Teraz oczywiście, proszę bardzo.
Ja jeszcze, jeżeli mogę, dokończę tylko informację o pozostałych modernizacjach, które na naszych torowiskach w najbliższym czasie, bądź już obecnie się odbywają. Jakiś czas temu rozpoczęliśmy, właściwie wykonawca, firma Balzola, bo wszystkie trzy zadania modernizacyjne realizuje ta sama firma, Balzola Polska, rozpoczęła w modernizację odcinka w ulicy Kraszewskiego. Te prace na tym odcinku będą trwały według kontraktu do czwartego maja. Następnie prace przeniosą się na dalszy odcinek, czyli od wysokości ulicy Sienkiewicza do Reja i te prace mają również czwartego grudnia, podobnie jak prace, o których przed chwilą mówiliśmy, dobiec końca. Kolejne zadanie to będzie modernizacja torowiska wraz z siecią trakcyjną w ulicy Bydgoskiej. To jest zadanie, które rozpocznie się w maju, a zakończyć się powinno również na początku grudnia bieżącego roku. W ramach tych wszystkich trzech zadań modernizacyjnych przewidujemy zmodernizowanie ponad ośmiu tysięcy trzystu trzydziestu metrów toru pojedynczego, czyli ponad czterech kilometrów torowisk, w tym ponad dwa tysiące siedemset kilometra bieżącego zostanie wykonane w tej nowoczesnej, cichej, przyjaznej dla otoczenia technologii zielonego torowiska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo serdecznie. No i tutaj właśnie częściowo pan prezes odpowiedział na pytanie redaktora Gustawa Nowaka z Meloradio, jak idą prace przy ulicy Kraszewskiego, czy niskie temperatury nie przeszkodziły w tychże pracach. Może coś jeszcze pan prezes tutaj dodać, czy...
Według wykonawcy prace przebiegają zgodnie z harmonogramem, nie ma żadnych opóźnień i, jak twierdzi wykonawca, termin zakończenia tych prac, czyli początek maja, nie jest dziś zagrożony. Temperatury, które przez kilka dni się utrzymywały na rzeczywiście bardzo niskim poziomie, rzecz jasna utrudniały, a wręcz uniemożliwiały prace ziemne, natomiast nie stanowiły jakiegoś zagrożenia dla, generalnie dla wykonawstwa tych robót.
Wykonawca rozpoczął od demontażu istniejącego torowiska, zdjął szyny, zdjął warstwę tłucznia. Teraz trwają prace przy budowie odwodnienia tego odcinka torowiska.
Dziękuję bardzo. I kolejne pytanie. Redaktor Marta Manerowska, Radio Gra. Pytanie dotyczy kolejnej inwestycji, którą tutaj miasto za pośrednictwem Miejskiego Zakładu Komunikacji planuje. Mianowicie planujecie Państwo zakup kolejnych autobusów elektrycznych. dziesiątego stycznia złożyliście wniosek o dofinansowanie tej inwestycji w ramach programu Zielony Transport Publiczny. Kiedy możemy spodziewać się decyzji w sprawie tej dotacji? O jaką kwotę się staramy? Jaki jest całkowity koszt tego przedsięwzięcia? Czy możemy oszacować, kiedy te autobusy pojawiłyby się na toruńskich ulicach?
Trudno odpowiedzieć na tak precyzyjne pytania terminowe, ponieważ niewiele tutaj zależy od nas. Od nas zależało złożenie tego wniosku i tego dokonaliśmy. Przypomnę, że Zielony Transport Publiczny to jest program finansowany przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Termin składania wniosków rozpoczął się czwartego stycznia tego roku i miał trwać do piętnastego grudnia. Okazało się, że pula wniosków, znaczy w, wstrzy-, przyjmowanie wniosków wstrzymano po nieco ponad dwóch tygodniach od rozpoczęcia, co świadczy od rozpoczęcia przyjmowania tych wniosków, co świadczy o ogromnym zainteresowaniu gmin, samorządów lokalnych i przedsiębiorstw takich jak nasze tym programem. A wspomnę jeszcze, że kwota przeznaczona na dofinansowanie zakupów zeroemisyjnych, autobusów zeroemisyjnych w tym programie to miliard sto milionów złotych. Dodatkowo dwieście milionów przeznaczonych jest na pożyczki. My złożyliśmy nasz wniosek, przewidując, że może być tu duże zainteresowanie, możliwie prędko, na krótko od terminu rozpoczęcia przyjmowania tych wniosków, czyli dziesiątego stycznia. W tej chwili odpowiadamy na pierwsze pytania, uzupełniamy formalne, uzupełnienia formalne dokonujemy w tym wniosku. Natomiast jeśli chodzi o jakiekolwiek terminy rozstrzygnięć, nie są one nikomu znane. Zależy to od tego, w jakim tempie urzędnicy w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej będą w stanie uporać się z tą problematyką. Jeżeli odniesiemy tutaj sukces, a staramy się o dziesięć, dofinansowanie dla dziesięciu autobusów elektrycznych oraz pięciu stacji ładowania wolnego i trzech stacji ładowania szybkiego, to najwcześniej w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim te urządzenia i pojazdy pojawią się na toruńskich drogach. Dofinansowanie, o które się staramy, będzie sięgało dwustu, ponad dwustu milionów, z tego dwadzieścia dziewięć milionów to wkład własny, który pochodzić będzie ze środków prawdopodobnie z obligacji, które wyemituje Miejski Zakład Komunikacji, a gwarantować je będzie gmina.
Dziękuję bardzo. O, kolejne pytanie się pojawiło. Iwona Rogalska, Radio Gra. Czy do końca stycznia zakończą się prace wokół Starówki? Mam na myśli przebudowę torowo-drogową w ulicy Wały Generała Sikorskiego, Aleja Jana, Jana Pawła. Czy jeszcze trwają odbiory? Jeśli tak, to do kiedy?
Wykonawca deklaruje zakończenie wszystkich zasadniczych prac budowlanych rzeczywiście do końca stycznia. Pogoda, która kilka dni temu miała miejsce, oraz różne zawirowania natury organizacyjnej spowodowały, że nie jest to koniec ubiegłego roku, a przesunął się to, ten termin o miesiąc do końca stycznia. Zasadnicze prace budowlane, to znaczy te, które związane są z uruchomieniem podstawowej funkcjonalności przebudowanego układu torowo-drogowego. Natomiast dokończenia będą wymagały prace związane z zielenią, z ewentualnie z jakąś małą architekturą, ale nie będą one limitowały ani ruchu pojazdów kołowych, ani też pojazdów komunikacji miejskiej. Prace odbiorowe są zaplanowane na najbliższe dni i tygodnie. Część już jest za nami, część opóźniła się z powodów śniegu, który zaległ na przykład na torach i nie można było dokonać odbioru prac torowych. Natomiast przebiegają one po ustąpieniu tych śniegów już na bieżąco i nie powinno być dalszych kłopotów z ich realizacją.
Dziękuję bardzo serdecznie. No, widzę, że nie mamy więcej pytań, także bardzo dziękuję panu dyrektorowi Kowalkowi oraz panu prezesowi Wyszogrodzkiemu i miejmy nadzieję, że modernizacja naszych torowisk pójdzie bardzo szybko i sprawnie, na co wszyscy czekamy.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękujemy.